Malujemy się szybko, by zobaczyć najbardziej świąteczne miejsca w Warszawie dzisiaj. Masz ochotę na jaki makijaż?
O delikatnym.
Ja bym ci zaproponowała makijaż taki zimowy.
Coś ty mi mówisz?
Że jak cię ostatnio malowałam, że ci pomyliłam podkład.
A no, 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 jeszcze kreski te.
O Jezu, te kreski wtedy, no.
To...
Dzisiaj, słuchaj, kreseczek nie robimy żadnych.
O, to wspaniale. Jakaś tam broda. Przepraszam, ale naprawdę.
Ty blada jesteś? No tak mi się wydaje, że właśnie teraz masz tak pod kolor tutaj. Zaraz ci jeszcze, wiesz, damy brąz.
Może pokolorujesz trochę.
<laughs> Dałabym ci mega dużo rozświetlacza, żebyś błyszczała z daleka.
Mm.
Pięknie. Ej, ostatnio jak byłaś e, wtedy, to szykowałyśmy się na macze, więc teraz może, nie wiem, na cynamonki.
No. O, no. A jeszcze ja...
O, ale ci się, ale trafi.
Ojej, już mi ślina, już mi ślina ciekła mi teraz na to. Trafiła.
Jak trafić w serce Olci?
No.
Teraz zrobię ci taki toperek tutaj na oczko właśnie.
Jak ktoś maluje, to ja w ogóle mam w ogóle gorączkę. Znaczy, yy, gorąco mi.
Jezus Maria, jakie to jest ciężkie.
No. Ja wróciła oka, ale nosa wróciła.
Ej, ładnie!
No.
Podoba mi się. A tobie? Podoba ci się?
No jak zawsze ładnie.
Tak? Ej, ślicznie wyglądasz.
No.
To jesteśmy gotowe na zimowy dzień w Warszawie z cynamonkami, z jarmarkami. Pa!
<laughs>